Trzymaj się.
To jest ten drugi kolega, z którym prowadzimy nagranie.
Idziesz odebrać swój rower?
Tak.
A to co, nie przyjechałeś własnym?
Nie, koleżanka Edyta załatwiła mi rower specjalnie na tą imprezę. <laughs> Któryś jest dla mnie podobno.
Ten większy pewnie.
Zaraz się okaże. Zakładam kask, przykrywam łysinę <laughs> i jedziemy.
Pan mu da taki szybszy rower, żebym tam dużo kilometrów zrobił.
Tak, tak, będziemy najszybszy.
Takim to mogę jeździć. Super.
Co dostałeś?
Mus i krówki i batona.
Zjesz wszystko?
Może.
A pan ile przejedzie kilometrów?
Ile się da.
A to wziął pan elektryczny rower? Będzie łatwiej.
Nie, nigdy nie biorę takiego. Ale mam takie, że można różne dystanse pokonać. I ze wspomaganiem. To pan zobaczy za chwilę, to uprzedzę.
Zapowiada się świetna zabawa.
A ile kilometrów przejedziesz?
Będę jechał busem, więc pewnie dużo.
On pedałuje, ja tylko kieruję. Kolega jest wspomaganiem to.
Śpiewała od rana. Jedziemy na rajd, rajd, rajd.
Ale to z takim obciążeniem ile pan przejedzie?
No ostatnio przyjechałem z tym obciążeniem sześćdziesiąt.
W tamtym roku tata miał dołączoną przyczepkę.
Czyli w tym sezonie jedziesz sam, tak? Rowerem?
Trochę się martwię.
Nie będę jechał rowerem. Po kontuzji kolana będę kibicował. Przyjeżdżam tutaj na atmosferę i na dobrą dawkę emocji, która tu jest.
Pan zabezpiecza imprezę?
E, tak.
Co będzie pan robił?
Mam nadzieję, że nic.
Tak, bo wiesz, że za każdy kilometr sześć złotych.
No wiem.
<laughs> Tyle, ile zrobisz kilometrów, tyle pójdzie dla fundacji.
A tu jakieś zakłady są? O co jest zakład?
Że kolega nie wygra z nami z godzinnym handicapem. Przyjmujesz?
Wielokrotny mistrz olimpijski w handbike'u, dokładnie tak.
Uczestniczę w rajdzie Erbudu, bo oczywiście, że warto pomagać i jest, jeżeli jest taka możliwość i jestem na miejscu, to, to zawsze dołączam do takiej inicjatywy.
Za chwilę pojedziemy kręcić kilometry dla dzieciaków podopiecznych Fundacji ERBUD Wspólne Wyzwania.
Trzy, dwa, jeden.
Jesteś ostatni, musisz przyspieszyć.
Bo ostatni wystartowałem.
Jak się jedzie?
Bardzo dobrze. Konie peleton.
Jak trasa?
Elegancko, bardzo fajna.
Panowie, jesteście na czołówce, tak?
Tak. Staramy się dotrzymać. Trasa idzie na razie spokojnie.
Nie bez większych niespodzianek. Za pana nie będę płacił za pańskie kilometry.
Dlaczego nie?
Się nie liczą bez wysiłku. Ja się pierwszy raz zdecydowałem pojechać długą trasę. Im człowiek starszy, tym większe wyzwania sobie daje.
Bardzo dobrze się jedzie, trochę pod wiatr, ale dajemy radę.
Ile pani przejdzie kilometrów?
No mam nadzieję, że sześćdziesiąt. Tak, super!
Co to za przerwa?
A przerwa, przerwa techniczna na posilenie.
Młodszy kolega trochę zaniemógł.
No bo szybkie tempo mu daliście.
No to sam się na to pisał. Wojtek, ale musimy jechać, bo nas wyprzedzają.
Masz jeszcze siły?
Jeszcze trochę.
Jak siły?
Bardzo dobrze, jest moc.
Ostatnie metry.
Gratulacje.
Z kasku?
Złoto?
Nic dodać, nic ująć. dziesięć na dziesięć.
Jak trasa?
Dobrze, fajnie.
Zmęczony?
Troszkę. Parę kilometrów zrobione. Męcząco. Cały czas na ósemce się jeździło.
Medal proszę.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Ale się pan nie zmęczył nawet.
<laughs> To takie pozory.
Ale widzę, że bardzo jesteś zmęczony.
Ja jestem bardziej.
Ty jesteś bardziej, bo dałeś radę całą trasę, bo jesteś młodszy chyba. Gratuluję.
Uuu.
Udało się dotrzeć.
Tak.
Udało się dotrzeć.
Spełniłam. Ha, jest.
I to przed czasem. Dzięki, o kurczę.
I żeby się panie prezesie patrzyło zawsze w różowych okularach. To my też tutaj.
Tak, dzięki serdecznie. Czarne są, te czarne to ja widzę.
Jakiś okrzyk radości do kamery?
Hip, hip, hurra!
Ale zrobił pan równo sześćdziesiąt kilometrów?
Nie, ja jechałem tą rekreacyjną.
A, <laughs> to za rok to dłuższe.
Ale nogi się telepią całe.
Dzień dobry, w Rzeszowie wszyscy zdrowi, wszyscy bezpieczni, wszyscy uśmiechnięci. Przejechaliśmy w sumie dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt kilometrów na dwóch trasach.
Zobaczmy, co jest w środku.
Tak, chińskie drużbę.
Mnie się rozerwało. Złoty medal waży zero gram, a ja swe życie teraz wygrywam.
Brawo!
Akurat taką miałem.